Cześć kochani, dzisiaj nagrywam początek moich przygotowań na studniówkę. Obecnie na razie z dziewczynami będziemy szykować salę na jutro i odezwę się do Was jeszcze później. Cześć kochani, witam z Wami w sobotę. Miałam się jeszcze wczoraj odezwać, ale zapomniałam. Głównie też dlatego, że dużo czasu nam zajęło na sali, bo dekorowaliśmy wczoraj salę. Może dzisiaj, jak mi się uda, to pokażę Wam, jak mniej więcej wygląda sala. I też chciałam Wam pokazać przygotowania moje. Pierwszym moim punktem były paznokcie. I są. Oczywiście też postanowiłam zmienić kształt. Mam swoją zaufaną kosmetyczkę do paznokci. I często, jak nie wiem, jakie chcę paznokcie, to często zdaję się na nią. Bo nieważne, jakie mi zrobi, mi się to zawsze podobają. Także no. I coś jeszcze chciałam dodać, ale zapomniałam. No teraz lecę do domu umyć, w sumie nie umyć, ogarnąć włosy i twarz. Potem lecę na fryzurę. I potem makijaż. I przygotowania. Ale makijaż myślę, że zrobię tak jakoś, jak to myślę? No tak jakoś przed imprezą, bo wstępnie impreza miała się zacząć o 17, ale ostatecznie jest na 18, więc tak myślę, że 16:30, jak zacznę robić sobie makijaż, będzie gites. A oprócz tego, że muszę ogarnąć włosy i twarz, to jeszcze muszę umyć pędzle, bo wczoraj wróciłam z tego dekorowania, poszłam się myć i zaczęłam robić sobie pędzle. Robiłam na początku takie, wybierałam sobie paletkę, jakie cienie i tusz do rzęs, korektor, podkład mam cały czas ten sam jeden i też do pomadki, szminki do ust. Oczywiście nie mogę się zdecydować na jedną, to wybrałam chyba 5 szminek. No, przez to ciągłe zmazywanie tych pomadek, to wzięło mi się coś zrobiło z ustami, że miałam takie, no ona nie napuchnięte, tylko bardziej tak zrobił mi się efekt powiększonych ust. Potem na szczęście dałam, po tym wszystkim dałam na szczęście balsam na usta. I tak jest. O, jestem obok akurat miejsca, gdzie będziemy mieli studniówkę. Póki co na razie tego nie widzę, bo jest, jakby trochę powiedzieć, ciemno.
Ale mówię wam, będzie się działo. Dobra. No, odezwę się do was jeszcze później, jak ogarnę to, co mam ogarnąć w domu. Nagrywa czy nie? Dobra, nagrywa się. Okej, kochani, jako tako włosy mam ogarnięte. W sumie tylko na razie je umyłam. I teraz biorę się za buzię. A potem suszenie włosów, rozczesywanie i lecimy do kuzynki na fryzurę, a pod wieczór będzie makijaż. Czyli tak mniej więcej 2 godzinki przed. Albo półtorej. Półtorej będzie najlepiej. No, wtedy zacznę się po prostu już szykować, ubierać sukienkę, buty. I zobaczymy, jak to będzie. Ale się cieszę. No, to teraz biorę się za twarz i odezwę się może później, jak będę szła. Twarz mam umytą mniej więcej. Teraz leci tonik. Nie mam tu wacików nigdzie, więc będę musiała wykombinować coś. Znalazłam papier. Tata przegrał nagrywkę. Jak już mogliście wcześniej zobaczyć, nałożyłam taki tonik. I teraz leci to. Gustaw! Hej! Urwij się, mały! Hej, pokaż się! Pokaż się! No pokaż się. No cześć. Okej, kochani, tak prezentuje się mój makijaż. Stylizacja jest trochę inna, ale obiecałam wam, że nagram, że wam pokażę moją stylówkę, ale to zrobiłam zdjęcie, to wam pokażę. Miałam też się odezwać, jak będę robić makijaż. Zapomniałam. I trochę przypał, bo już tam już ludzie są. Ja idę trochę spóźniona, ale zawsze ktoś się musi spóźnić. Nie no, oczywiście może coś jeszcze nagram. Staram się nagrać, jak wygląda nasza ścianka, wejście i mniej więcej trochę sali. Chociaż nie, sali nie. Wątpię, żebym cokolwiek coś nagrywała ze studniówki. I po prostu tego vloga wrzucę najwyżej, jak nie dzisiaj, to jutro.